Deszcz uderzał w szybę autobusu jak tysiące małych oskarżeń. Michał siedział przy oknie, wpatrzony w szare ulice Lublin i czuł, jak serce mu pęka na pół. Jeszcze wczoraj wszystko było proste. Praca w bibliotece uniwersyteckiej, wieczory spędzone nad książkami, samotność, którą nauczył się znosić. A potem wszedł on. Tomasz. Wysoki, z ciemnymi włosami opadającymi na czoło i uśmiechem, który rozjaśniał cały dział historii. Michał pamiętał dokładnie ten moment. Sięgał po tom o powstaniu styczniowym, gdy ich dłonie zetknęły się na grzbiecie książki. Prąd przeszedł przez ciało, tak silny, że aż cofnął rękę. Tomasz nie cofnął. Spojrzał prosto w oczy i powiedział cicho: przepraszam, ale myślę, że ta książka należy do nas obu. Głos miał ciepły, niski, jak bursztyn topiący się w słońcu. Od tamtej chwili nie mogli się oderwać. Spotykali się po pracy, spacerowali nad Bystrzycą, rozmawiali o wszystkim i o niczym. Tomasz opowiadał o swoim życiu w małym Zamościu, o ojcu, który był lokalnym radnym i marzył, by syn przejął po nim schedę. Michał słuchał i czuł, jak w środku coś się budzi, nadzieja, że nie jest sam. Że ktoś wreszcie go widzi takim, jakim jest. Ale wiedział, że to niebezpieczne. W Polsce roku 2025 wciąż wiele osób odwracało wzrok, gdy dwóch mężczyzn trzymało się za ręce. W Lublinie było lepiej niż w mniejszych miasteczkach, ale strach siedział głęboko. Co jeśli ktoś nas zobaczy? Pytał siebie w nocy, leżąc bezsennie. Co jeśli ojciec Tomasza dowie się? Co jeśli stracę pracę, przyjaciół, wszystko? Tomasz był odważniejszy. Nie możemy żyć w ukryciu wiecznie, mówił, biorąc go za rękę pod stołem w kawiarni na Starym Mieście. Jesteśmy ludźmi, Michał. Mamy prawo kochać. Ale w jego oczach Michał widział cień wątpliwości. Tomasz też się bał. Bał się ojca, bał się utraty rodziny, bał się, że jego miłość zniszczy ich obu. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na ławce nad rzeką, Tomasz pochylił się bliżej. Ich oddechy się zmieszały. Michał poczuł ciepło jego ust tak blisko, że aż zamknął oczy. Ale w ostatniej chwili Tomasz się odsunął. Nie tutaj, szepnął. Nie jeszcze. I Michał zrozumiał, że ta miłość jest jak delikatne szkło piękna, ale gotowa rozbić się o najmniejszy podmuch. Wrócił do domu późno, mokry od deszczu. W mieszkaniu na osiedlu LSM panowała cisza. Usiadł przy biurku i otworzył laptopa. Chciał napisać do Tomasza, powiedzieć mu, jak bardzo go kocha. Ale palce zawisły nad klawiaturą. Co jeśli ktoś przeczyta? Co jeśli to wszystko jest tylko złudzeniem? W tym samym czasie, w Zamościu, Tomasz stał przy oknie swojego pokoju i patrzył na rynek oświetlony latarniami. Ojciec właśnie wrócił z posiedzenia rady. Synu, musimy porozmawiać, powiedział ciężkim głosem.
Słyszałem plotki. O tobie i jakimś facecie z Lublina. Tomasz zamarł. Serce mu waliło jak młot. To nieprawda, skłamał automatycznie. Ale ojciec spojrzał na niego przenikliwie. Lepiej, żeby tak było. Bo jeśli nie, nie pozwolę, byś zniszczył naszą rodzinę. Nasze nazwisko. Tomasz poczuł, jak ziemia osuwa mu się pod nogami. Ojciec, Jan Kamiński, był wpływowym człowiekiem, radnym, prezesem lokalnego Stowarzyszenia Tradycyjnych Wartości. Dla niego homoseksualizm był grzechem, ideologią, czymś, co niszczy naród. Będziesz miał żonę, dzieci. Normalne życie, powtarzał zawsze. Tej nocy Tomasz nie spał. Myślał o Michale, o jego delikatnym uśmiechu, o tym, jak światło odbijało się w jego niebieskich oczach. Nie mogę go stracić, powtarzał w myślach. Ale jak walczyć z ojcem? Jak walczyć z całym światem, który patrzył na nich jak na zagrożenie? Następnego dnia spotkali się znowu. Michał czekał w parku Saskim, pod drzewami ociekającymi deszczem. Gdy zobaczył Tomasza, serce mu podskoczyło. Podbiegł i objął go mocno, nie dbając o przechodniów. Tęskniłem, szepnął. Tomasz odwzajemnił uścisk, ale w jego ramionach było napięcie. Musimy być ostrożni, powiedział cicho. Ojciec coś podejrzewa. Michał poczuł chłód w sercu. I co teraz? Zapytał, głosem drżącym. Tomasz spojrzał mu w oczy. Nie wiem. Ale nie zrezygnuję z ciebie. Nigdy. Ale w głębi duszy obaj wiedzieli, że burza się zbliża. Ktoś już obserwował ich z daleka, znajomy ojca Tomasza, który przypadkiem widział ich razem. I ten ktoś był gotów zrobić wszystko, by zachować ciszę. By zniszczyć to, co kwitło w ukryciu. Michał wrócił do domu i usiadł przy oknie. Deszcz ustał, ale w jego duszy szalała burza. Dlaczego miłość musi być taka trudna? Pytał siebie. Dlaczego nie mogę po prostu być z nim? Wspomnienia ich wspólnych chwil wracały falami, śmiech w kawiarni, dotyk dłoni, spojrzenia pełne obietnic. Tomasz tymczasem jechał pociągiem do Zamościa. Patrzył na mijane pola i czuł, jak serce mu się kraje. Jeśli ojciec się dowie, stracę wszystko. Ale bez Michała. Nie ma mnie. Łzy napłynęły mu do oczu. Otarł je szybko, nie chcąc, by ktoś zauważył. W Lublinie Michał otrzymał wiadomość: kocham cię bardziej niż wczoraj.
Uśmiechnął się przez łzy. Ale w tle czuł zagrożenie. Jakby ktoś już knuł, by ich rozdzielił. Jan Kamiński siedział w swoim gabinecie w Zamościu i palił papierosa za papierosem. Przed nim leżała kartka z notatkami, nazwisko Michał Kowalczyk, adres w Lublinie, praca w bibliotece. Wszystko, co zdołał ustalić jego znajomy z Lublina. Twarz mu poczerwieniała na samo wspomnienie. Syn, jego jedyny syn, z mężczyzną. To było nie do pomyślenia. Nie pozwolę na to, mruknął do siebie. Jan był człowiekiem starej daty, wychowanym w wierze i tradycji. Dla niego rodzina to mężczyzna, kobieta, dzieci. Wszystko inne to zboczenie, zagrożenie dla moralności. Brał udział w marszach, podpisywał petycje przeciwko ideologii LGBT. A teraz to miało dotknąć jego własnego domu? Zadzwonił do znajomego, emerytowanego policjanta. Musisz mieć na nich oko. Zbierz dowody. Nie chcę skandalu, ale jeśli trzeba. Zniszczymy to. Głos miał twardy, bez wahania. Dla niego cisza była ważniejsza niż szczęście syna. Tymczasem w Lublinie Michał i Tomasz spotykali się coraz ostrożniej. Wynajęli małe mieszkanie na peryferiach, daleko od centrum. Tam mogli być sobą, trzymać się za ręce, całować bez strachu. Michał gotował proste posiłki, Tomasz przynosił wino. Leżeli godzinami, rozmawiając o przyszłości. Wyobraź sobie, że wyjedziemy, marzył Tomasz. Do Holandii, gdzie nikt nas nie ocenia. Michał kiwał głową, ale w środku czuł smutek. A twoja rodzina? Nie mogę cię prosić o zrezygnowanie z nich. Tomasz milczał. Wiedział, że wybór będzie bolesny. Pewnego wieczoru, gdy wracali z zakupów, ktoś ich sfotografował. Nie zauważyli. Zdjęcie trafiło do Jana Kamińskiego. Na nim Tomasz trzymał Michała za rękę. Jan zacisnął pięści. Dość tego. Zaczął działać. Najpierw anonimowe maile do uczelni Michała, sugestie, że pracownik ma nieodpowiednie zachowanie. Potem groźby pod adresem Tomasza, jeśli nie zerwiesz, wszyscy się dowiedzą. Tomasz pokazał wiadomość Michałowi. Obaj blondzi jak ściana. To ojciec, powiedział Tomasz drżącym głosem. Wiem, że to on. Michał objął go mocno. Nie damy się. Razem jesteśmy silniejsi. Ale w nocy Michał płakał cicho. Bał się utraty pracy, ostracyzmu. Czy miłość warta jest takiego cierpienia? Pytał siebie. Tomasz czuł winę. To przeze mnie. Gdybym był odważniejszy wcześniej.
Ale Michał kręcił głową. Nie żałuję ani chwili z tobą. Jan nie przestawał. Spotkał się z księdzem z parafii, prosząc o pomoc duchową dla syna. Ksiądz obiecał rozmowę. Potem Jan napisał list do rodziny, ostrzeżenie, że Tomasz zbłądził. Matka Tomasza, łagodna kobieta, płakała po cichu, ale nie sprzeciwiła się mężowi. Presja rosła. Tomasz dostał ultimatum: zerwij albo wyrzekam się ciebie. Serce mu pękało. Kochał ojca, mimo wszystko. Ale Michał. Michał był jego powietrzem. Spotkali się w ich kryjówce. Tomasz upadł na kolana. Nie wiem, co robić. Michał podniósł go delikatnie. Kocham cię. To wystarczy. Ich pocałunek był pełen rozpaczy i nadziei. Ale ktoś ich śledził. Zdjęcia, nagrania. Jan miał dowody. Planował ujawnić wszystko w lokalnej gazecie, na radzie. By zachować ciszę w rodzinie, gotów był zniszczyć syna. Michał zaczął mieć koszmary. Budził się zlany potem, widząc Tomasza odchodzącego. Nie zostawiaj mnie, błagał we śnie. Tomasz walczył wewnętrznie. Jeśli odejdę, uratuję go przed cierpieniem. Ale jak żyć bez niego? Miłość paliła go od środka. Atmosfera gęstniała jak mgła nad Wisłą. Michał stracił pracę, anonimowy donos wystarczył. Nieodpowiednie zachowanie prywatne brzmiało uzasadnienie. Siedział w pustym mieszkaniu i patrzył na pudła z książkami. Wszystko, co budował latami, runęło przez miłość. Tomasz przyjechał natychmiast. To moja wina, powtarzał, tuląc go. Michał płakał w jego ramionach. Nie twoja. Nasza. Ale w środku czuł gorycz. Czy warto? Czy nie lepiej się poddać? Tomasz był rozdarty. Ojciec dzwonił codziennie, grożąc wyrzeczeniem. Matka błagała, wróć do domu, synku. Zapomnij o tym. Ale jak zapomnieć? Michał był jego światem. Postanowili walczyć. Zgłosili groźby na policję, ale sprawa utknęła, brak dowodów. Znajomi odwracali wzrok. Lublin, kiedyś przyjazny, stał się wrogi. Jan Kamiński nie ustępował. Wysłał zdjęcia do redakcji lokalnej gazety w Zamościu. Artykuł miał ukazać się za tydzień, syn radnego w skandalu homoseksualnym. Dla niego to była kara, oczyszczenie. Tomasz dowiedział się przypadkiem od kuzyna. Pobiegł do ojca. Konfrontacja w domu rodzinnym była burzliwa. Jak możesz mnie tak niszczyć? Krzyczał Tomasz. Jan stał niewzruszony.
Robię to dla twojego dobra. Ta choroba minie. Tomasz wybuchnął płaczem. To nie choroba. To miłość. Matka próbowała mediować, ale Jan był jak skała. Wybierz, on albo rodzina. Tomasz wyszedł, trzaskając drzwiami. Jechał do Lublina całą noc. Gdy dotarł, Michał czekał. Opowiedział wszystko. Obaj siedzieli w milczeniu, trzymając się za ręce. Ucieknijmy, zaproponował Michał. Do Warszawy, dalej. Tomasz kiwał głową. Ale strach paraliżował. Jan tymczasem żałował? Nie. Uważał, że ratuje syna. Ale w nocy budził się z lękiem. A jeśli go stracę na zawsze? Michał i Tomasz spakowali się. Małe walizki, kilka książek. Nowy początek, mówili sobie. Ale w sercach czuli ciężar. Artykuł ukazał się. Skandal wybuchł. Telefon Tomasza milczał, blokada od rodziny. Michał dostał nienawistne wiadomości. Leżeli razem, tuląc się mocno. Bez ciebie umarłbym, szepnął Tomasz. Michał pocałował go w czoło. Razem przetrwamy. Ale zagrożenie rosło. Jan planował więcej, pozew o zniesławienie rodziny, presja na pracodawców. Gotów był zniszczyć ich życie, by zachować pozory ciszy. Wewnętrzny konflikt palił Tomasza. Czy jestem egoistą, trzymając go przy sobie? Michał walczył z depresją. Czy zasługuje na taką miłość? Warszawa przyjęła ich jak obietnica wolności. Wynajęli kawalerkę na Pradze, daleko od dawnego życia. Michał znalazł dorywczą pracę w antykwariacie, Tomasz zaczął studia online. Spotykali się z innymi parami, w końcu mogli trzymać się za ręce publicznie. Ale rany nie goiły się szybko. Tomasz tęsknił za matką, dzwonił potajemnie. Ona płakała, ojciec żałuje, ale nie przyzna. Jan milczał uparcie. Michał budził się z lękiem. A jeśli nas znajdą? Koszmary wracały. Tomasz uspokajał go nocami, głaszcząc po włosach. Ich bliskość była kotwicą. Pewnego dnia list od Jana: wróć, a zapomnę. Tomasz podarł go. Nie wrócę do kłamstwa. Życie powoli się układało. Spacerowali po Łazienkach, śmiali się głośno. Miłość kwitła mimo blizn. Ale Jan nie zrezygnował. Wynajął detektywa. Dowiedział się o Warszawie. Planował konfrontację. Tomasz poczuł cień. On nas nie zostawi. Michał przytulił go.
Nie damy mu wygrać. Wewnętrzne demony dręczyły. Tomasz, czy jestem dobrym człowiekiem, raniąc rodzinę? Michał, czy moja miłość nie jest przekleństwem? Razem byli silni. Wieczorami czytali sobie nawzajem, marzyli o ślubie za granicą. Jan przyjechał do Warszawy. Czekał pod ich domem. Gdy Tomasz wyszedł, stanął twarzą w twarz. Synu! Błagam. Głos drżał po raz pierwszy. Tomasz zamarł. Dopóki nie zaakceptujesz Michała, nie ma nas. Jan odszedł zgarbiony. Może coś pękło w nim? Miesiące mijały. Jan chorował, serce nie wytrzymywało stresu. Matka błagała Tomasza o wizytę. Pojechał sam do Zamościa. Ojciec leżał w łóżku, blady. Przepraszam, szepnął. Bałem się o ciebie. Tomasz płakał. Boisz się nadal? Jan milczał długo. Spróbuję zrozumieć. Powolna rekoncylacja. Matka przyjęła Michała ciepło, gdy przyjechali razem. Jan unikał spojrzeń, ale nie protestował. Michał czuł ulgę, ale blizny pozostały. Czy kiedykolwiek będzie normalnie? Tomasz, nasza normalność jest inna. I piękna. Wrócili do Warszawy. Miłość dojrzewała głębsza, silniejsza po burzy. Ale cień zagrożenia czaił się. Dawny znajomy Jana, fanatyk, nie zapomniał. Zbierał stare dowody, planował ujawnienie w internecie. Tomasz i Michał planowali przyszłość, może adopcja, może ślub w Danii. Wewnętrzny spokój przychodził powoli. Tomasz, wybaczyłem ojcu, ale nie zapomnę bólu. Michał, twoja miłość uzdrowiła mnie. Jan zmienił się. Na radzie bronił praw mniejszości. Pokuta? Ale fanatyk uderzył anonimowy post z zdjęciami. Hejt spadł lawiną. Obaj drżeli. Znowu? Pytał Michał. Tomasz, tym razem stawimy czoła razem. Hejt był brutalny, groźby, nienawiść. Ale też wsparcie od przyjaciół, społeczności LGBT. Tomasz i Michał wyszli publicznie, opowiadając historię w podcaście. Jan stanął po ich stronie. Publiczny list, mój syn kocha mężczyznę. I jest szczęśliwy. Przepraszam za dawny ból. Społeczeństwo w Zamościu podzielone, ale cisza pękła. Fanatyk stracił wpływy.
Michał i Tomasz polecieli do Danii. Ślub nad morzem, prosty, intymny. Pierścienie symbolizowały zwycięstwo. Wrócili do Polski. Jan czekał na lotnisku, z matką. Uścisk był nie, ale szczery. Życie toczyło się dalej. Michał wydał książkę o ich miłości. Tomasz pomagał w organizacjach. Wewnętrzne konflikty ustąpiły. Tomasz, strach mnie ukształtował, ale miłość zwyciężyła. Michał, byłeś wart wszystkiego. Siedzieli na balkonie w Warszawie, patrząc na zachód słońca. Ręce splecione. Miłość, zakazana kiedyś, stała się wolna. A ten, kto chciał zniszczyć, sam się zmienił. Cisza wreszcie była pełna akceptacji.